To dlatego Michał Probierz zrezygnował z kadry. Znajomy się wygadał. Michał Probierz oficjalnie podał się do dymisji w czwartkowy poranek. Decyzja selekcjonera była zaskakująca, zważywszy, że zapewniał, iż nie sam nie zrezygnuje z kadry. Wielu kibiców zastanawia się, skąd taki krok ze strony Probierza. Teraz ekspert, który zna trenera, postanowił zabrać głos. To skłoniło selekcjonera do zakończenia przygody z kadrą. Fatalne wyniki reprezentacji Polski pod wodzą Michała Probierza. W ostatni piątek reprezentacja Polski rozegrała towarzyski mecz z Mołdawią, który miał wyjątkowy charakter, był oficjalnym pożegnaniem Kamila Grosickiego z kadrą narodową. Pomimo zwycięstwa 2-0, styl gry biało-czerwonych pozostawił wiele do życzenia. Występ reprezentacji został chłodno oceniony zarówno przez kibiców, jak i komentatorów sportowych, którzy oczekiwali więcej jakości, zwłaszcza w kontekście zbliżających się meczów o stawkę. Prawdziwe zamieszanie wybuchło jednak dopiero w niedzielę wieczorem, gdy media obiegła informacja o kontrowersyjnej decyzji selekcjonera Michała Probierza. Odebrał on w skandalicznych okolicznościach opaskę kapitana Robertowi Lewandowskiemu. Ten gest wywołał burzę w środowisku piłkarskim i doprowadził do dramatycznego kroku ze strony najlepszego strzelca w historii reprezentacji. Biorąc pod uwagę okoliczności i utratę zaufania do selekcjonera reprezentacji Polski, postanowiłem do czasu, kiedy jest trenerem, zrezygnować z gry w reprezentacji Polski. Mam nadzieję, że będzie dane mi jeszcze zagrać dla najlepszych kibiców na świecie, napisał Robert Lewandowski w swoim oświadczeniu opublikowanym na Instagramie. Tymczasem już we wtorek Polacy mieli rozegrać kluczowe spotkanie eliminacyjne do Mistrzostw Świata z Finlandią, która, obok Holandii, uchodzi za najpoważniejszego rywala w walce o awans z grupy. Stawka była ogromna, a wynik tego meczu mógł zadecydować o dalszych losach naszej reprezentacji w eliminacjach. Spotkanie rozpoczęło się obiecująco, jednak po błędzie bramkarza i stracie gola z rzutu karnego Polacy stracili inicjatywę. Finowie skutecznie wykorzystali kontratak i podwyższyli prowadzenie, a jedyną odpowiedzią naszej drużyny był gol Jakuba Kiwiora. Mimo emocji i chwilowej przerwy w meczu z powodu interwencji medycznej na trybunach, Polacy nie zdołali odrobić strat i przegrali 1-2.
Ta porażka jeszcze mocniej osłabiła pozycję Michała Probierza. Już wcześniej jego kadencja była oceniana krytycznie, pod jego wodzą Polska jako pierwsza odpadła z Euro 2024 i spadła do niższej dywizji Ligi Narodów. Teraz selekcjoner przegrał być może najważniejszy mecz eliminacyjny, co dla wielu oznaczało ostateczny koniec jego misji w roli trenera kadry. Eksperci i kibice nie szczędzili ostrych słów. Zarzucają Probierzowi brak pomysłu na grę, nieumiejętne zarządzanie drużyną i pogłębiający się chaos wewnątrz zespołu. Dziś powiedzieli kibice sprawdzam. Dlatego dla Michała Probierza, moim zdaniem, był to ostatni mecz w tej kadrze. Bo nie ma szans, żeby uratować tego gościa, który niszczy polską piłkę reprezentacyjną. Koniec kropka, ocenił w TVP Sport Artur Wichniarek. Michał Probierz złożył dymisję. W środowe popołudnie doszło do długo wyczekiwanego spotkania prezesa PZPN Cezarego Kuleszy z selekcjonerem Michałem Probierzem. Choć podobne rozmowy po zakończeniu zgrupowań są standardową procedurą, tym razem stawka była wyjątkowo wysoka. Po blamażu w Helsinkach ważyły się losy dalszej pracy Probierza z reprezentacją Polski. Jak ustaliły wczoraj WP Sportowe Fakty, decyzja była jasna: Michał Probierz miał pozostać na stanowisku trenera kadry narodowej. Co więcej, Cezary Kulesza zamierzał odegrać aktywną rolę w rozwiązaniu konfliktu między selekcjonerem a Robertem Lewandowskim. Prezes PZPN miał podjąć próbę mediacji, by przekonać kapitana do powrotu do drużyny narodowej i załagodzenia napiętej sytuacji. W tym momencie nie planuję zmiany selekcjonera. Chcę poznać opinię wszystkich stron i mieć pełny obraz sytuacji. Wysłuchałem trenera Probierza, jego argumentów w sprawach sportowych. Poznałem także jego zdanie na temat sytuacji z Robertem Lewandowskim. Teraz będę dążył do spotkania z Robertem. Chcę wysłuchać drugiej strony. Poznałem opinię trenera i chcę poznać opinię Roberta, mówił Kulesza dla WP Sportowych Faktów. W czwartkowy poranek Polskę obiegły z kolei zaskakujące wieści. Na oficjalnym profilu PZPN w mediach społecznościowych pojawił się zaskakujący komunikat o dymisji Michała Probierza. Trener przedstawił obszerne oświadczenie, w którym podkreślił, że robi to dla dobra drużyny narodowej.
Doszedłem do wniosku, że w obecnej sytuacji najlepszą decyzją dla dobra drużyny narodowej będzie moja rezygnacja ze stanowiska selekcjonera. Pełnienie tej funkcji było spełnieniem moich zawodowych marzeń i największym życiowym zaszczytem. Będę trzymał za was wszystkich kciuki, ponieważ reprezentacja jest naszym wspólnym dobrem narodowym. Pragnę podziękować również naszym wspaniałym kibicom. Jesteście z nami na dobre i na złe. Gdziekolwiek grała reprezentacja, tam słychać było wasze wsparcie, napisał m.in. Michał Probierz.